Pamiętam ładnych kilka lat temu, kiedy w pewien sposób nie udawało mi się w relacjach z kobietami. Moje związki nie wyglądały tak, jakbym tego pragnął. I generalnie po prostu czułem, że coś jest nie tak. Czułem się winny za to, że moje związki toczą się tak, a nie inaczej. I bardzo często widzę, jak wiele osób dokładnie wpada w ten sam schemat. Czyli jeżeli ich związek się kończy, to zwalają na siebie winę i przypisują sobie tożsamość nieudaczników, czyli osób, które po prostu są skazane na porażki w związkach. Od jakiegoś czasu zacząłem sobie uświadamiać bardzo mocno, że tak naprawdę nic nie trwa wiecznie. I choć to zdanie być może wydaje ci się proste, to jeżeli troszkę dłużej nad nim posiedzisz, to uświadomisz sobie, że rzeczywiście tak jest. Więc jeśli nie uda ci się w związku, to pamiętaj, że to nie jest koniec świata. To też być może słyszałeś wiele razy, ale rzeczywiście tak jest. I kolejną prawdą jest to, że każda relacja się kiedyś kończy. Nawet jeżeli będziesz żył z kimś do końca swojego życia, do końca świata, to w końcu ta osoba i tak umrze. To będzie bolało, ale to jest właśnie część życia, z którą musisz sobie radzić i po prostu ją zaakceptować, że tak jest. Każdy związek, w którym jesteś, byłaś, będziesz, czegoś cię uczy. Jeżeli dzięki temu stajesz się lepszą osobą, to jest to sukces. Nie jest to porażka. Jeżeli coś się w twoim życiu zmieniło, jeżeli stałaś się w pewien sposób lepszą osobą, w cudzysłowie lepszą, jeżeli czujesz, że twoje życie ma zupełnie inną jakość i wartość, że ty się zmieniłaś jako osoba, stałaś się kimś bardziej, kim chcesz być, to nie jest to porażka, jest to sukces. Dlatego jeżeli będziesz podchodziła do życia z nastawieniem, że nic nie trwa wiecznie, każdy związek może się w każdej chwili skończyć i zaczniesz łapać każdą chwilę, w pełni ją wykorzystywać i cieszyć się nią, będąc w pełni przy tym obecna i szczęśliwa, nie próbując jej zamrażać. To znaczy zamrażać, to znaczy, że w pewien sposób nie chcesz jej wypuścić, chcesz, żeby tak było zawsze, ponieważ to być może zaspokaja twoje potrzeby, jakieś pragnienia, czy daje ci określone emocje. W rzeczywistości każde emocje są piękne, tylko trzeba nauczyć się dostrzegać w nich piękno. Każde doświadczenie ma w pewien sposób coś pięknego, nawet jeżeli w pewien sposób bywa bolesne. To są w nich również dobre chwile. Pamiętam, że każde ciężkie doświadczenie było dla mnie bardzo mocnym wzmocnieniem. Nawet jeżeli następował pewien spadek energii, mojego dobrego samopoczucia, to później stawałem się coraz silniejszy. Jeżeli tylko chcesz się podnieść i cały czas się podnosisz, idziesz do przodu, nie załamujesz się, to wstajesz silniejsza. Każda chwila przemija, każdy związek to nauka i nic nie trwa wiecznie. Jeżeli będziesz w stanie to zaakceptować w swoim umyśle i z takim nastawieniem iść przez życie, zobaczysz, że zaoszczędzi ci to wiele bólu, wiele cierpienia, wiele porażek, które budujesz w swoim umyśle, wiele doświadczeń, które odbierasz jako porażki. Oszczędzi ci to stresu, zmartwień i przeżyjesz życie bardziej spokojniej, bardziej optymistycznie, bardziej szczęśliwie i bardziej w pełni. Bo cóż jest lepszego?